Słuchajcie, coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Im bliżej te święta, tym coraz mniej kasy w portfelu. I skąd się bierze kasa? No wiadomo, że z bankomatu. Jak już nie ma w bankomacie, no to można zerknąć do portfela żony, ale jak już nie ma ani żona pieniędzy, ani bankomat już nic nie daje, no to ktoś mi powiedział, że trzeba wziąć od świętego Mikołaja. Słuchajcie, Mikołaja, właściwie znam dwóch Mikołai, ale żaden z nich nie jest święty. A ostatnio wpadło mi w oko zdrapki kasa od Mikołaja, więc prawdopodobnie ktoś, kto mi mówił, że trzeba wziąć kasę od Mikołaja, myślał właśnie o tych zdrapkach, więc spróbujemy. Mamy dwie. Jedna kosztuje 5 zł, także wydałem ostatnie 10 zł, żeby dostać coś więcej od Mikołaja. Także sprawdźmy, co tam nam się uda wydrapać. Na czym to polega? Widzę, że zdrapujemy tutaj pole gry i jeżeli liczba, która jest w tym polu, gdzie są wygrywające liczby, pokrywa się z tą, gdzie są nasze liczby, no to wygrywamy przypisaną do tego kwotę. Słuchajcie, mamy tak. Szczęśliwą siódemkę. Siódmego się urodziłem. I zawsze to była taka moja szczęśliwa liczba. W końcu od tego dnia żyję. Więc jeżeli tutaj gdzieś będzie ta siódemka, no to znaczy, że wygraliśmy. Sprawdźmy, czy i tym razem ta siódemka przyniesie mi szczęście. Niestety nie ma siódemki, nie ma 22, nie ma 4, ani 2. Tutaj jest 21, 27, 12, 1, 8. Niestety siódemki nie ma. Nie wygrywamy. Nie wygrywamy, ale zostaje nam jeszcze jedna zdrapka. Może tutaj Mikołaj coś tej kasy sypnie. Wam życzę, żeby każda zdrapka była zwycięska. Wiadomo, że tak naprawdę nie jest, bo to nie jest żadna organizacja charytatywna, która rozdaje pieniądze. Ona ma zarobić i ma też ktoś wygrać, ale tych wygranych losów jest dużo, dużo mniej niż tych pustych. Słuchajcie, 21, 28, 14, 17 to są liczby, które dają nam jakąś wygraną. W pierwszej próbie mamy 15, 29, 25, 12, 26. I niestety tutaj Mikołaj się do nas nie uśmiechnął. Nic nie wygrywamy.
I podobnie jest w tej drugiej próbie, gdzie też nic nie trafiliśmy. Więc co? Idę zobaczyć do portfela żony, może coś tam się znajdzie. Słuchajcie, i tak na tego Mikołaja, tak zupełnie poważnie, te pieniądze nie mają znaczenia. Życzę każdemu, żeby w tym portfelu jednak zawsze coś tam było, na jakieś drobne przyjemności, ale najważniejsze, żebyście w tym czasie mieli obok siebie prawdziwych przyjaciół, mieli do kogo się przytulić, uśmiechnąć i tak naprawdę to, co na tym stole, też nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia gdzie, ważne z kim wtedy będziecie. Życzę Wam, żeby to były najbliższe Wam osoby. Wszystkiego najlepszego.